Dzień dobry, szanowni widzowie. Zacznijmy od podróży w czasie. Jest rok 2008, a w Polsce króluje Nasza Klasa. Pamiętacie to? To był fenomen socjologiczny. Miliony Polaków odnawiały kontakty ze szkolnych ław. To była nasza sieć z serwerami we Wrocławiu, polski kapitał, polscy programiści. Wydawało się, że mamy własny kawałek internetu. A potem przyszedł Facebook. Był czystszy, szybszy, bardziej światowy. I co zrobiliśmy? Wszyscy jak jeden mąż przesiedliśmy się na niebieską platformę. Nasza klasa umarła, a my oddaliśmy nasze cyfrowe życie w ręce firmy z Kalifornii. A dlaczego o tym mówię? Bo to był moment, w którym bez jednego wystrzału Polska straciła ogromną część swojej suwerenności informacyjnej. Nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, myśleliśmy, że zmieniamy po prostu jedną stronę www na inną. Dziś, w 2025 roku, widzimy skutki tamtej decyzji. Żyjemy w świecie, w którym Shoshana Zuboff nazwała kapitalizmem inwigilacji, a inni badacze coraz częściej nazywają wprost cyfrowym feudalizmem. Ja nazywam się Bartosz Kowalski, a to jest raport z cyberwojny i w tym odcinku chciałbym dzisiaj postawić tezę, która może wydawać się radykalna, ale obiecuję wam, że po tych kilkudziesięciu minutach, które razem spędzimy, uznacie ją za jedyne logiczne wyjście. I ta teza brzmi: regulacje prawne to za mało. RODO to jest plaster na amputowaną nogę i aby odzyskać cyfrową suwerenność, aby odzyskać wolność, musimy przestać być użytkownikami i stać się właścicielami. Musimy zbudować cyfrowe spółdzielnie. Zanim opowiem, jak to zrobić, to musimy zrozumieć, dlaczego obecny system jest tak niebezpieczny. I nie chodzi mi tu o to, że Facebook wyświetla nam reklamy butów, które właśnie oglądaliśmy, bo to jest wierzchołek góry lodowej. Myślę, że podskórnie każdy z nas to czuje, ale przyjrzyjmy się tematowi, bo problem leży w infrastrukturze. Spójrzmy na to, co się dzieje w polskich urzędach, firmach i szpitalach. Słyszymy hasło chmura krajowa. No brzmi dumnie, prawda? Suwerennie. Ale kiedy zajrzymy pod maskę tych krajowych rozwiązań, to co tam znajdziemy? <clears throat> Znajdziemy technologię Microsoftu, Google'a i Amazona.
To jest zjawisko, które eksperci nazywają Sovereignty as a Service, czyli suwerenność jako usługa. Bo wielkie korporacje przychodzą do rządów państw średnich, takich jak Polska, i mówią: słuchajcie, zbudujemy wam data center pod Warszawą. Dane nie wyjdą poza granice kraju, będziecie bezpieczni. <clears throat> Ale to jest iluzja, to jest wielkie kłamstwo. A dlaczego? Bo w cyfrowym świecie fizyczna lokalizacja danych ma drugorzędne znaczenie. Kluczowe jest to, kto ma kontrolę nad kodem. Zastanówmy się nad tym głębiej. Jeśli polska administracja działa na systemach, których kod jest własnością firmy z USA, podlegającej prawu USA, np. Cloud Act, to w sytuacji kryzysu geopolitycznego, a wcale nie jesteśmy od niego daleko, powiedzmy konfliktu handlowego pomiędzy Unią Europejską a USA, możemy zostać odcięci od własnych zasobów jednym przyciskiem w Redmond czy w Mountain View. Profesorowie prawa i technologii biją na alarm. Polska traci sterowność. My stajemy się cyfrową kolonią, jeśli już ten proces w zasadzie się nie zakończył. Jesteśmy rynkiem zbytu dla technologii i źródłem surowych danych, ale nie mamy kontroli nad narzędziami produkcji. To jest dokładnie ten sam mechanizm, co w kolonializmie XIX wieku. Wtedy wywożono z kolonii bawełnę i kauczuk, a przywożono gotowe ubrania i opony. Dzisiaj z Polski wywozi się strumienie danych o naszym zdrowiu, o naszych zakupach, o ruchu w naszych miastach, a przywozi się gotowe usługi AI, za które słono płacimy. Czy da się to zatrzymać ustawą? Unia Europejska próbuje. Mamy Digital Markets Act, mamy AI Act, ale big techy mają armię prawników i budżety na to, i budżety większe niż PKB wielu państw. I kiedy Unia Europejska nakłada na nich karę, to oni wpisują to sobie w koszty operacyjne i działają dalej. Regulacja nie zmienia struktury własności, a to własność daje władzę. No dobrze, no ale to skoro diagnoza jest tak pesymistyczna, to gdzie jest nadzieja? Otóż moim zdaniem nadzieja leży w modelu, który kojarzy nam się z przeszłością, ale jest kluczem do przyszłości i to jest spółdzielczość. Tylko uwaga, tutaj zróbmy sobie taki twardy reset skojarzeń. Zapomnijcie o GS-ach i o kolejkach po ocet. Mówimy o Platform Cooperativism, czyli ruchu, który narodził się jako odpowiedź na patologię gospodarki współdzielenia, czyli sharing economy.
Bo weźmy na warsztat Ubera albo Glovo. Jak to działa? No, mamy aplikację, która jest własnością korporacji i mamy kuriera, teoretycznie pracownika, choć oficjalnie partnera. <clears throat> Kurier wykonuje całą fizyczną pracę. Restauracja gotuje jedzenie, aplikacja jedynie łączy te dwa punkty. I za to pośrednictwo korporacja pobiera 30% prowizji. Te pieniądze nie zostają w mieście kuriera, one płyną do inwestorów w Dolinie Krzemowej. Co więcej, i to jest kluczowe, kurier nie ma wpływu na algorytm. Jeżeli algorytm jutro zdecyduje, że obniża stawki o połowę, to kurier może albo zapłakać, albo zrezygnować. No to moim zdaniem to jest cyfrowy dyktat. I teraz wyobraźmy sobie alternatywę, czyli spółdzielnię cyfrową. Mechanizm jest identyczny, bo też mamy aplikację, mapę, system płatności, ale zmienia się struktura właścicielska. Bo właścicielami aplikacji są kurierzy, restauratorzy i klienci. Zasada jest jedna. Jeden człowiek, jeden członek, jeden głos, a nie jedna akcja, jeden głos. A jak to zmienia rzeczywistość? No, diametralnie. Bo po pierwsze, prowizja jest minimalna, bo służy tylko temu, żeby utrzymać serwery i rozwój aplikacji. Reszta pieniędzy trafia do kuriera. Zmiana jest też na poziomie decyzyjności, bo jeżeli trzeba zmienić algorytm przydzielania zadań, to członkowie głosują. Czy chcemy pracować w deszczu za wyższą stawkę? Głosujemy. To jest demokracja w miejscu pracy. No i po trzecie, dane. Spółdzielnia nie handluje danymi swoich klientów, bo jej celem nie jest maksymalizacja zysku, tylko służenie członkom. I to nie jest teoria, bo przyjrzyjcie się na przykład przypadkowi Stocksy United. To jest bank zdjęć stokowych, to jest bezpośrednia konkurencja dla Shutterstocka. I ona jest własnością fotografów. Artyści dostają tam znacznie wyższe prowizje i mają kontrolę nad tym, jak ich zdjęcia są wykorzystywane. To działa, to zarabia i to jest stabilne. Ale teraz przenieśmy się na nasze podwórko. Czy w Polsce to ma sens? Czy my potrafimy współpracować? Bo często słyszymy, że Polacy to indywidualiści, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania, no ale historia pokazuje coś diametralnie innego. My mieliśmy potężny ruch spółdzielczy jeszcze przed wojną, bo spółdzielnia Społem była potęgą. To był olbrzymi ruch w skali całego kraju.
I teraz ten duch wraca w wersji cyfrowej. Tutaj muszę wspomnieć właśnie o CoopTech Hub. To jest Centrum Technologii Spółdzielczych, które działa w Warszawie. I to nie jest kolejny think tank, który tam produkuje raporty z ładnymi wykresami, tylko oni robią inżynierię odwrotną, inżynierię wsteczną kapitalizmu platformowego. Co robią? No, tworzą gotowe paczki dla samorządów i społeczności. I wyobraźcie sobie teraz miasto średniej wielkości. Takie Siedlce, 80 tysięcy mieszkańców, miasto powiatowe. Zamiast wpuszczać do siebie globalną korporację hulajnogową, która zaśmieca chodniki i wywozi zysk, to miasto we współpracy z mieszkańcami zakłada sobie spółdzielnię mobilności. I oni używają gotowego kodu, często open source, otwartoźródłowego. Mieszkańcy wykupują udziały, na przykład po 100 zł. Miasto dokłada grunt pod stację ładowania i zysk z wypożyczeń idzie na budowę ścieżek rowerowych w tym mieście. Albo inny przykład z naszego rynku. PLZ Spółdzielnia. Moim zdaniem to jest fascynujący projekt, bo to jest aplikacja, która łączy lokalne biznesy, na przykład piekarnie, fryzjerów i małe sklepy, z mieszkańcami. Oni tworzą coś w rodzaju takiego lokalnego rynku. Tak jak kiedyś były rynki miejskie, teraz mamy rynki cyfrowe. I w dobie, kiedy duże platformy handlowe jak Amazon po prostu połykają handel detaliczny, to PLZ daje narzędzie małym graczom, żeby mogli konkurować technologią, ale zachować lokalny charakter. I to jest właśnie ta trzecia droga. Nie państwowy moloch, nie drapieżna korporacja, ale dobro wspólne. Ale pójdźmy o krok dalej, bo pieniądze to jest jedno, ale prawdziwą walutą XXI wieku są dane. I tutaj dochodzimy do koncepcji, która może wywrócić stolik Big Techom. To są spółdzielnie danych. Data Cooperatives. I zastanówcie się, ile warte są wasze dane medyczne. Pojedynczo? No prawie nic, ale ile warte są dane medyczne 100 tysięcy Polaków chorych na cukrzycę? Są warte miliardy dla firm farmaceutycznych trenujących AI do wykrywania powikłań. I my obecnie te dane oddajemy zupełnie za darmo, korzystając na przykład z darmowych aplikacji do biegania czy do diet, do układania diet. Firma sobie bierze dane, tworzy lek, ukośnik usługę i sprzedaje nam go z powrotem. <clears throat> My płacimy dwa razy. Raz prywatnością, drugi raz pieniędzmi.
No i teraz wyobraźmy sobie spółdzielnię danych Polscy Diabetycy. Wszyscy członkowie wrzucają tam swoje dane, ale zanonimizowane. Spółdzielnia ma zarząd, który negocjuje z korporacjami. Przychodzi Big Pharma i mówi: chcemy waszych danych. A spółdzielnia odpowiada: ok, ale na naszych warunkach. Po pierwsze, my chcemy wiedzieć, do czego zostaną użyte. Po drugie, my chcemy, żeby wyprodukowana aplikacja była dla naszych członków darmowa. I po trzecie, chcemy 10% ze sprzedaży na inne rynki. I to przywraca równowagę sił. I pojawiają się też już pierwsze próby takich działań. W Polsce temat ten bada na przykład NetSprint, choć raczej w modelu bardziej biznesowym, czy wspomniany już wcześniej przeze mnie CoopTech Hub w kontekście danych miejskich. Mówi się też o, tak w dużym cudzysłowie, związkach zawodowych danych. Bo tak jak robotnicy w XIX wieku zrozumieli, że pojedynczo są bezsilni wobec fabrykanta, tak my musimy zrozumieć, że pojedynczy użytkownik jest bezsilny wobec Google'a, więc musimy się uzwiązkowić cyfrowo. Ja troszeczkę więcej już o tym pisałem na moim blogu, także zostawię Wam w opisie filmu link do tego artykułu. Serdecznie zachęcam do czytania. Ale to jest myśl, z którą ja bym chciał Was zostawić. My musimy się uzwiązkowić w ten sposób. Ale zbliżając się już do końca tego dość krótkiego odcinka, ja muszę być z Wami szczery, bo to nie będzie łatwa walka. A dlaczego? Dlatego, że Big Techy są wygodne. One są po prostu diabelnie wygodne. Ich usługi są dopracowane, szybkie, przyjemne dla oka i w teorii darmowe. To znaczy nie płacimy za nie pieniędzmi, tak? Natomiast spółdzielnie cyfrowe mają zdecydowanie pod górkę, bo po pierwsze mają problem kapitałowy. Trudno jest zebrać miliony na start, kiedy nie obiecuje się inwestorom gigantycznych zwrotów z tak zwanych unicornów, jednorożców. Poza tym działa też efekt sieci. No, trudno jest przekonać ludzi do nowej platformy społecznościowej, jeśli wszyscy siedzą na starej. No ale historia technologii zna takie przypadki upadku gigantów, nagłych upadków gigantów. Pamiętacie Yahoo, MySpace, Nokia? No, ludzie są po prostu coraz bardziej zmęczeni. Są zmęczeni reklamami, cenzurą, toksycznymi algorytmami, które promują hejt, bo hejt się klika. A na temat tego powstała masa opracowań, ja nie będę tutaj zgłębiał tego tematu. Są ludzie dużo mądrzejsi ode mnie, którzy napisali całe opracowania naukowe na temat tego, dlaczego hejt się klika.
Natomiast szansą dla spółdzielni właśnie nie są algorytmy, tylko jest niszowość i zaufanie. My nie zbudujemy od razu polskiego Facebooka, ale możemy na przykład zbudować spółdzielnię dla polskich nauczycieli, spółdzielnię dla pielęgniarek, spółdzielnię dla mieszkańców naszego osiedla. I to będą małe, takie wyspecjalizowane społeczności, które posiadają własną infrastrukturę. To jest taka strategia 1000 tratw, ja bym to nazwał, zamiast jednego Titanica. Bo jeśli ten Titanic zatonie albo zacznie nami manipulować, to my będziemy bezpieczni na naszych tratwach. Więc tak podsumowując, no, suwerenność cyfrowa to nie jest abstrakcja. To jest pytanie o to, kto posiada klucze do naszego cyfrowego domu. Więc moja propozycja dla Was na dziś jest taka. Zacznijcie pytać, pytajcie w swoich gminach, czyje oprogramowanie obsługuje nasze miasto. Pytajcie w swoich firmach, gdzie trzymamy nasze dane i szukajcie alternatyw. Zainteresujcie się ruchem spółdzielczym, bo to nie jest relikt przeszłości, to może być jedyny relikt, jedyny ratunek dla naszej wolności w przyszłości. Spółdzielnie zaczynają się sprawdzać w coraz większej liczbie branż i dziedzin naszego życia, więc dlaczego nie w dziedzinie cyfrowej? Ja Wam dziękuję za uwagę podczas tego odcinka. Jeśli temat Was poruszył, to tak jak mówiłem, zostawiam w opisie linki do prac CoopTech Hubu, do raportów o Platform Cooperativism i analiz, o których wspominałem. Odzyskajmy sieć, kawałek po kawałku. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Oczywiście, jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania kanału, do polubienia tego filmu, udostępnienia go dalej. Jeżeli uznajecie, że moja praca jest warta Waszego wsparcia, to zostawię Wam w opisie także link do Patronite'a i do Suppi. Jeżeli możecie mnie wesprzeć, będę Wam bardzo wdzięczny. Do usłyszenia i do zobaczenia.